Wszyscy dzisiaj znajdujemy się w Międzynarodowym Centrum Kongresowym w samym sercu Katowic, a przyczyna jest bardzo ważna. Spotykamy się dzisiaj na pierwszym tak dużym turnieju szachowym, który jest właściwie organizowany w naszym regionie od czasu pandemii. Bardzo się cieszymy, że przyjechało tutaj wielu, wielu znakomitych arcymistrzów i arcymistrzyń, więc obsada turnieju szachowego, który odbędzie się zarówno dzisiaj, jak i w niedzielę, jest naprawdę znakomita. Ale co ważne, jest także wielu reprezentantów młodszego pokolenia. Są z nami dzieci, nawet pięcio-sześcioletnie. Bardzo się cieszymy, że ta pasja szachowa jest w nich kształtowana od najmłodszych lat.
Listę startową otwierają zawodnicy Vasco Hetman G K S Katowice, czyli wicemistrzów Polski drużynowych. Bartosz Soćko ma pierwszy numer startowy, czyli fantastyczny zawodnik właśnie blicowy. Natomiast jest bardzo, bardzo wielu dobrych zawodników, arcymistrzów, mistrzów międzynarodowych, także zawodników z niższymi tytułami, którzy na pewno będą chcieli jak najwięcej ugrać w tych partiach, a może, kto wie, będzie jakiś czarny koń turnieju. Jutro odbędzie się turniej w pięciu grupach, tempem szachów szybkich, natomiast będzie jedna grupa otwarta, gdzie zagrają i arcymistrzowie, i osoby, dla których to będzie pierwszy turniej. Natomiast będą te cztery grupy juniorskie, najmłodsi zawodnicy, około pięć lat.
Okazało się, że w czasach pandemii jest to jedna z niewielu dyscyplin sportowych, którą śmiało można dalej uprawiać, ponieważ szachy przez internet cieszą się coraz większą popularnością. Więc jeśli ktoś się naprawdę waha, zachęcam, żeby spróbować, no i już od jutra zacząć grę.